I Ewangelia mówi o pewnej prawidłowości. Pan Jezus powtarza, że błogosławieni są ubodzy, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Dlaczego właśnie ubodzy? Aramejski i grecki termin ubogi, ubodzy oznacza żebraków. A kim jest żebrak? Żebrak to jest ktoś, kto jest zależny od pomocy innych. I myślę, że tą tragedią bogatego człowieka z dzisiejszej Ewangelii to oczywiście nie jest to, że on posiadał, ale tragedią jego było to, że on uwierzył we własną samowystarczalność. Że on już nie tylko ludzi nie potrzebuje, bo sam sobie ze wszystkim daje radę, ale też nawet Zbawiciela nie potrzebuje. Przecież sam się chce wybawić. Ewangelia powtarza, że pierwszym i najważniejszym warunkiem duchowego wzrostu to jest uświadomienie sobie duchowego ubóstwa. Bez tego nie pójdziemy dalej. Uświadomienie sobie takiej własnej nicości i bezradności w stosunku do Pana Boga. Że ta Jego moc obejmuje cały świat i całe moje życie, a ja bez Jego pomocy nic nie jestem w stanie zrobić. Jestem bezsilny. I próba pominięcia tego, to to jest jak chodzenie bez stóp. Ktoś, kto stał się ubogi, w takim znaczeniu Jezusowym, w takim znaczeniu ewangelicznym, to już nawet nie ma w sobie chęci, żeby uważać się za lepszego od kogokolwiek. Co więcej, pojawia się taka nawet świadomość, że ty jesteś zdolny do, do największego łajdactwa. Co więcej, pomiędzy największym łajdakiem a mną to nie istnieje żadna obcość. A to, że zdarza nam się mniej grzeszyć, to już nie dlatego, że jesteśmy tacy wspaniali, ale dlatego tylko i wyłącznie dlatego, że Boża łaska nas uchroniła od wielu sytuacji. No czy Łazarz uważał się za lepszego od kogokolwiek? Nawet nie miał się czym Panu Bogu pochwalić. I to jest takie niezwykle istotne prawo duchowe, że uznanie własnej bezsilności wyzwala siłę. Otwiera nas wówczas na działanie pewnej tajemniczej siły, którą nazywamy łaską. I modlitwa bezsilności to jest taka modlitwa, co do której można powiedzieć, Pan Bóg ma wyjątkową słabość. Takich przykładów w Biblii po prostu mamy kilkadziesiąt. Mojżesz, kiedy ucieka z niewoli egipskiej, <clears throat> no to staje już kompletnie rozbrojony. Za nim wojsko faraona, przed nim Morze Czerwone. I wtedy Pan Bóg mówi do Mojżesza: i co, masz jeszcze jakiś pomysł? Jeden z midraszy żydowskich, który komentuje to wydarzenie, mówi, że dopiero wówczas morze się rozstąpiło, kiedy właśnie Mojżesz przestał liczyć na siebie i postawił stopę na wodzie, że już przestał wierzyć w siebie, a zaczął wierzyć Bogu.
I to jest taka postawa, kiedy się wyznaje, człowiek staje bezsilny wobec, przed Panem Bogiem i wyznaje, że Panie Jezu, Ty sam widzisz, że jestem w takim momencie, że moje pomysły się już kompletnie pokończyły. Ale proszę, wyprowadź mnie jakoś z, tą, z tej sytuacji, rozwiąż tą sytuację po swojemu, daję Ci wolną rękę. I takie wyznanie jest bardzo szczere i oznacza też poważne potraktowanie modlitwy. Że właśnie ten nasz ból, ten nasz brak, on może wywołać ogromną tęsknotę za Panem Jezusem, za Jego przebaczeniem i za zdolnością kochania tak jak On. Właśnie w chrześcijaństwie uznanie własnej bezsilności wyzwala siłę. To jest pewien paradoks. Zobaczcie, że Piotr po odkryciu tego, kim jest Jezus i jaką potężną ma moc, to Piotr zdołał zawołać: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Izajasz po przeżyciu wizji Pana Boga staje się już przenikliwie świadomy własnej małości, krzyczy: biada mi, jestem zgubiony, bo jestem, wszak jestem mężem o nieczystych wargach. Podobnie prorok Amos w momencie powołania próbuje się bronić i mówi: ale ja nie jestem prorokiem. Jedynie co potrafię, to potrafię nacinać drzewa. Więc dlaczego ci biblijni bohaterowie, pomimo świadomości własnej biedy, byli w stanie tyle osób pociągnąć do Pana Boga? Ponieważ właśnie odkryli tą tajemnicę życia z Chrystusem. Że duchowy rozwój nie polega na zwiększaniu jakichś tajemnych umiejętności, ale przede wszystkim na traceniu. Tutaj droga idzie w dół. Nie ku perfekcji, a ku pokorze. To jest dziwna ewangeliczna prawidłowość. Człowiek, zanurzając się w Chrystusa, zaczyna odkrywać, że bez Niego jest bezbronny, że bez Niego jest nikim, że bez Niego nie jest żadną skałą, ale bez Niego jest piaskiem. I jeszcze jedna myśl. Bo jak sobie czytałem tą Ewangelię, to też uświadomiłem sobie, że ten bogaty człowiek, który znalazł się w otchłani, czyli w miejscu bez Pana Boga, gdzie jest całkowita rozpacz, to ten bogaty człowiek, kiedy żył na ziemi, to on jednocześnie stracił coś niezwykle cennego, bo on stracił tęsknotę. Zobaczcie, że on się bardzo mocno do tego świata przyzwyczaił. On może i szukał szczęścia, ale w niewłaściwych miejscach. On zapomniał o tym, że my na świecie jesteśmy tylko przez jakiś czas. I to, co najbardziej pustoszy nasze życie, to, co najbardziej pustoszy nasze wspólnoty, to nawet nie nasz grzech, który oczywiście rani, ale dla Pana Boga on nie jest żadnym problemem. Co to byłby za Pan Bóg, co sobie z grzechem by nie mógł poradzić? Ale czymś, myślę, prawdziwie pustoszącym jest letnia temperatura. Taka, takie schłodzone pragnienia duchowe, czyli brak tęsknoty za Bogiem. Prawdziwe wygnanie rozpoczyna się wówczas, kiedy znika tęsknota za ziemią obiecaną. Kiedy człowiek za dobrze czuje się w Egipcie.
Nie bez powodu od samego początku pierwsi chrześcijanie mieli przed sobą perspektywę śmierci, ale oni patrzyli na tą śmierć z nadzieją. Mieli perspektywę nieba. Pamiętaj, że jesteś tu jedynie przez jakiś czas. Można powiedzieć, że my z raju wyszliśmy i do tego raju pragniemy wrócić. I tej naszej wolności to pogański świat nigdy nie rozumiał. Rzymski retoryk żyjący w drugim wieku, Lukian z Samosaty, tak pisał o nas chrześcijanach. Ci opętańcy uroili sobie naprzód, że całkowicie będą nieśmiertelni i że żywot ich czeka po wieki. Skutkiem czego gardzą śmiercią i dobrowolnie się na nią całymi masami wystawiają. Gardzą śmiercią. Tak o chrześcijanach mówiono już w drugim wieku. Myślę, że mamy świadomość, że oni nie mieli w sobie nonszalancji do śmierci, ale byli ludźmi tęsknoty. Oni mieli serca zranienia, zranione Jezusową miłością, więc znali właściwe proporcje. Że tu na ziemi jesteśmy jedynie przez jakiś czas, więc nie powinniśmy się za bardzo tego świata przyzwyczajać.